Czy Twoja skóra jest ciągle szorstka, zaczerwieniona, swędzi i piecze? Próbowałaś już wszystkiego i jesteś bezsilna, bo nic nie pomogło? Jeśli tak, to ten film jest dla Ciebie. Powiem Wam dzisiaj w nim, jakie są przyczyny ciągle przesuszonej skóry oraz jak ją uratować. Dodatkowo dowiecie się, czy skóra sucha to jest to samo, co skóra odwodniona oraz dlaczego tewl i NMF są kluczowe dla zachowania zdrowia skóry. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jeśli jeszcze nie wiecie, to ja jestem kosmetolożką i tym odcinkiem pragnę rozpocząć serię, która będzie Was prowadziła po świecie kosmetologii. Na samym początku przejdziemy przez podstawy, aż do bardziej zaawansowanych tematów. Tak, abyście mogli samodzielnie w prosty sposób rozpoznać, z jakim problemem skórnym się borykacie, jaką macie skórę, jak ją pielęgnować, ale i jak utrzymywać długofalowo jej zdrowie. W tym momencie zapraszam Was serdecznie na moją najnowszą stronę internetową holisticeye.pl, gdzie możecie zapisać się na konsultacje pielęgnacyjne w promocyjnej cenie. Na początku przybliżę Wam, czym charakteryzuje się skóra sucha. Skóra sucha przede wszystkim nadmiernie się złuszcza, a więc może być szorstka w dotyku, może ona swędzić, piec, ale i być zaczerwieniona. W zaawansowanych stadiach skóry suchej można zaobserwować nawet ogniska zliszojowacenia, ale i bolesność. Jakie są zatem przyczyny skóry suchej? Pośrednie przyczyny to przede wszystkim uwarunkowania genetyczne, w tym zaburzenia rogowacenia. W przebiegu dermatoz, np. Atopowe zapalenie skóry, szeroko rozumiana skaza atopowa, łuszczyca, wyprysk kontaktowy alergiczny, rybia łuska lub wyprysk zimowy lub chłoniak skórny. W przebiegu starzenia się skóry, w tym fotostarzenia, czyli pod wpływem nadmiernej ekspozycji na promieniowanie UV. W przebiegu przewlekłych chorób ogólnoustrojowych, np. cukrzyca, przewlekła niewydolność nerek, przewlekła niewydolność wątroby, nowotwory narządów wewnętrznych, stwardnienie rozsiane, jadłowstręt psychiczny czy uszkodzenie ośrodkowego lub obwodowego układu nerwowego. Schorzenia, którym towarzyszy nieprawidłowe wydzielanie potu lub łoju, np. łupież suchy, AIDS, stwardnienie rozsiane i inne choroby neurologiczne. Odwodnienie organizmu, wymioty, biegunka, gorączka, stosowanie leków moczopędnych czy obniżona podaż wody. Zaburzenia gospodarki hormonalnej, niedoczynność tarczycy, niedobory estrogenu, choroba Addisona lub faza cyklu menstruacyjnego. Nieprawidłowa pielęgnacja skóry, np. częsty kontakt z wodą, zwłaszcza twardą lub chlorowaną, gorące kąpiele, silnie odtłuszczające środki myjące, detergenty, rozpuszczalniki czy kosmetyki zawierające barwniki, substancje zapachowe, konserwanty czy SLS-y. Niektóre leki, takie jak retinoidy, steroidy, moczopędne leki regulujące ciśnienie krwi czy niektóre antybiotyki. Niedobory żywieniowe, np. niedobór witaminy A, dieta uboga w niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe czy obniżona podaż wody. Kontakt skóry ze związkami o działaniu alergizującym, toksycznym czy drażniącym, w tym dym papierosowy, roztocza lub inne alergeny. Czynniki zawodowe, np. pracownicy przemysłu budowlanego i chemicznego, pracownicy biurowi, personel latający, fryzjerzy, mechanicy, rolnicy, ogrodnicy, gospodynie domowe i kucharki. I czynniki środowiskowe, np. długotrwałe przebywanie w pomieszczeniach klimatyzowanych lub centralnie ogrzewanych, nadmierna ekspozycja na promienie UV, Niska temperatura powietrza, suchy klimat, wiatr, mróz, stosowanie wentylatorów czy urządzeń nawiewowych, przewlekły kontakt z twardą lub chlorowaną wodą. I jedna lub kilka z tych przyczyn pośrednich przeradza się w przyczynę bezpośrednią suchości skóry, jaką jest niewystarczająca ilość lipidów i wody w naszej skórze. W zdrowym organizmie niemal 20% całej wody znajduje się w skórze, a około 60 do 70% z niej znajduje się w skórze właściwej. Wilgotność powietrza na poziomie około 60% powoduje, że ani nasza skóra nie pochłania z powietrza wody, ani nadmiernie jej nie oddaje. Natomiast jeśli wilgotność naszego powietrza spada poniżej 40%, nasza skóra nadmiernie odparowuje wodę. W takim wypadku może właśnie pojawić się nadmierne złuszczanie. I tutaj właśnie bardzo ważnym terminem jest tewl, czyli przeznaskórkowa utrata wody. I wartość tewl dla dorosłych osób wynosi około od 85 do 170 ml na dzień. W przebiegu chorób skórnych powodujących jej suchość ta wartość może wzrosnąć nawet dziesięciokrotnie. Natomiast współczynnik ten zależy od bardzo wielu czynników, np. wieku, płci, miejsca i powierzchni ciała, temperatury skóry, stanu emocjonalnego, potliwości oraz temperatury, wilgotności czy szybkości przepływu otaczającego skórę powietrza. Jak możemy zauważyć na załączonym obrazku, przyczyny nadmiernego tewlu to przede wszystkim uwarunkowania genetyczne, dermatozy, starzenie się skóry, przewlekłe choroby ogólnoustrojowe, nieprawidłowe wydzielanie potu czy łoju, odwodnienie organizmu, zaburzenia gospodarki hormonalnej, nieprawidłowa pielęgnacja skóry, niektóre leki, niedobory żywieniowe, kontakt skóry ze związkami o działaniu drażniącym, czynniki zawodowe czy czynniki środowiskowe. Także wiemy już, że skórę suchą bezpośrednio może powodować nadmierna utrata wody. I bardzo ważny jest tutaj NMF, czyli naturalny czynnik nawilżający. Jest to naturalna, wytwarzana przez nasz organizm mieszanina różnych związków, które właśnie wiążą wodę w naskórku. W skład NMF wchodzą m.in. aminokwasy, kwas piroglutaminowy, mocznik, amoniak, kwas moczowy, kreatynina, sole kwasu mlekowego, cytrynowego czy mrówkowego. Bardzo ważnym elementem są również tutaj lipidy, które wraz z NMF-em tworzą płaszcz hydrolipidowy. W skład lipidów wchodzą ceramidy, które są bardzo ważne dla funkcjonowania bariery naskórkowej, ponieważ budują one warstwy lipidowe cementu międzykomórkowego, który warunkuje przyleganie do siebie komórek naskórka, zapobiegając nadmiernemu złuszczaniu się i przedostawaniu się nieodpowiednich substancji do naszej skóry. Podsumowując, skóra sucha nadmiernie oddaje swoją wodę, ma niedobór naturalnego czynnika nawilżającego oraz lipidów, w tym ceramidów, przez co cała bariera naskórkowa jest naruszona, a więc skóra nie może się chronić przed czynnikami środowiskowymi, fizycznymi, takimi jak promieniowanie UV, wiatr, mróz, ale i przed alergenami, substancjami drażniącymi, przez co może być nadmiernie przesuszona, szorstka, zaczerwieniona, może piec i swędzieć. Skóry suchej natomiast nie można mylić ze skórą odwodnioną, ponieważ skóra odwodniona jest to skóra, której po prostu brakuje na ten moment wody albo białek, które wiążą tą wodę. I skóra odwodniona jest to najczęściej niepatologiczny przejściowy stan, natomiast skóra sucha może mieć charakter zarówno niepatologiczny, ale i również patologiczny, któremu towarzyszą przeróżne choroby ogólnoustrojowe. A więc czym grozi przewlekle utrzymująca się suchość skóry? Przede wszystkim wpływa to na utratę elastyczności skóry. Skóra może być szorstka przez drobnopłatowe złuszczanie naskórka, może wyzwalać świąd, uczucie ściągnięcia i pieczenia, ma zwiększoną podatność na niekorzystne działanie czynników takich jak temperatura, wiatr, promieniowanie UV czy wodę, detergenty, ale i przeróżne drobnoustroje. Wpływa również na brak tolerancji na powszechnie występujące czynniki. Pielęgnacja i profilaktyka skóry suchej. Pielęgnacja skóry suchej powinna być przede wszystkim ukierunkowana na odbudowie prawidłowo działającej bariery naskórkowej oraz redukcji jej ściągnięcia, przesuszenia i szorstkości poprzez nawilżanie i natłuszczanie. Należy również zmniejszać nadmierne złuszczanie się naskórka, czyli działać przeciwświądowo i przeciwzapalnie. I podstawowymi zasadami w profilaktyce skóry suchej są ograniczenie nadmiernego kontaktu z wodą, szczególnie gorącą. Warto postawić na letnią wodę. Kąpiele z dodatkiem olejków, natomiast unikanie mydeł czy soli do kąpieli. Unikanie również kosmetyków, które w składzie mają substancje zapachowe, barwniki, konserwanty czy SLS-y. Warto tutaj postawić na kosmetyki o jak najprostszym składzie, skierowane do skóry suchej, atopowej i wrażliwej. Regularna aplikacja emolientów po każdym myciu. Fotoprotekcja skóry oraz unikanie opalania skóry. Używanie nawilżaczy powietrza. I tutaj w sumie najważniejszą grupą produktów są emolienty. Emolient jest to po prostu mieszanina oleju w wodzie lub wody w oleju. Są to najczęściej kremy, balsamy, lotiony czy mleczka i mają one za zadanie nawilżyć i natłuścić naszą skórę. One zazwyczaj w składzie mają substancje, które nawilżają, czyli wiążą wodę w naskórku, czyli na przykład kwas hialuronowy lub mocznik, ale i substancje okluzyjne, czyli te hydrofobowe, tłuste, jak przeróżne oleje, parafina, silikony, które tworzą na powierzchni naskórka taki film, który zapobiega nadmiernemu odparowywaniu wody. Dzięki właśnie odpowiedniej pielęgnacji i stosowaniu emolientów, ale i bardzo łagodnych środków myjących, możemy stopniowo, powoli odbudowywać naszą barierę naskórkową, przez co skóra będzie się mniej złuszczać, będzie mniej szorstka, będzie mniej zaczerwieniona, będzie mniej swędząca, ale i przede wszystkim nie będą nadmiernie dostawać się przez nią substancje o działaniu drażniącym, alergizującym, ale i toksycznym. Bardzo pomocne w pielęgnacji skóry suchej są również kosmetyki z witaminą C, z retinolem czy z kwasami. Bardzo chętnie przygotuję dla Was osobny odcinek z przykładową pielęgnacją skóry suchej. Dla skóry suchej w gabinecie kosmetologicznym znajdziemy zabiegi takie jak mezoterapia bezigłowa, ale i mikroigłowa, sonoforeza, infuzja tlenowa, kwasy, liczne zabiegi pielęgnacyjne, masaż twarzy, oksybrazja, peeling wodno-wodorowy, ale i inne. I kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Jeśli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, piszcie wszystko śmiało w komentarzu. A teraz żegnam się z Wami serdecznie i do kolejnego filmu. Pa, pa!